Dzień dobry, witam Was w nowym vlogu. Bardzo mi miło, że dzisiaj do mnie wpadliście, a ja już działam. Rano wybrałam się po zostawieniu dzieciaków w zerówce na taki szybki spacer. Chciałam sobie zrobić taką przebieżkę i bardzo fajnie mi to zrobiło, dodało energii i powinnam to kontynuować codziennie w sumie. No tym bardziej teraz, jak jest taka piękna pogoda i naprawdę można się rano wybrać i przespacerować. My i tak zawsze idziemy do naszej zerówki, więc już mamy taki spacer, bo i ja idę tam i z powrotem zaraz, więc już od razu tak dwadzieścia kilka minut mam zaliczone, ale jeszcze dodatkowo gdzieś tam się przejść, zawsze, zawsze to dodatkowy ruch. Teraz słuchajcie, wróciłam przed chwilą do domu, robię sobie właśnie omlet, mam tam na patelni taki zwykły, tylko jajka i pomidory. I jeszcze mam tutaj, pewnie nie widać, ale tam już w garnku sobie podgrzałam mleko z masłem, zaraz Wam pokażę i będę robić dzisiaj drożdżówki, więc tak od razu dwa w jednym przy okazji. Dobra, miłego dnia Wam życzę. Tutaj już mój omlet gotowy, także tak jak mówiłam, tylko pomidory i, to znaczy pomidory, tu jest w sumie pół pomidora i są dwa jajka, więc to będzie moje śniadanie, zaraz będę zjadać. A tutaj już mam, słuchajcie, mleko z masłem, takie roztopione i z erytrytolem. I zaraz sobie do tego dodam drożdże, niech one już zaczynają mi tutaj pracować i to będzie mój zaczyn na drożdżówki. Ale ja już dawno nie jadłam takiego y, zwykłego y, omleta, powiem Wam. Zawsze robię jakieś takie wydziwiane równe, różne rzeczy, y, a takiego zwykłego, normalnego omleta to już naprawdę strasznie dawno nie jadłam. A ostatnio powiem Wam, że robiłam jeszcze omleta Właśnie takie coś i przykrywałam jeszcze to na patelni tortillą. Aha, jeszcze dawałam żółty ser i na to tortillę i to się tak fajnie zapiekło, to znaczy zapiekło, no podsmażyło i później to się odwraca na drugą stronę i składa na pół i macie taki po prostu taki omlet w tortilli. Bardzo fajne i bardzo dobre. Kiedyś też muszę zrobić, to Wam pokażę, ale tak przy okazji właśnie mówię, że można też tak. Dobra, to ja siadam i zajadam. Teraz po śniadaniu y, mogę już się napić y, kawy, więc mam tutaj cały kubek gotowy. Y, tutaj mój kwiatuszek przesadzony już do nowej doniczki. Powiem Wam, że świetne są te doniczki z Pepco. Już od razu z tą wkładką w środku, więc mam wszystko załatwione. Nie muszę kupować już osobno doniczki, osobno osłonki. Bardzo fajnie się sprawdzają, także teraz mam nadzieję, że kwiat będzie sobie rósł w niej spokojnie. Tutaj jeszcze wczoraj też przesad-, no, to znaczy posadziłam tą małą monsterkę, która mi już wypuściła korzenie, także właśnie odziedziczyła doniczkę po tamtym poprzednim i będzie sobie w niej teraz rosła. Tak kiedyś jej też muszę taką pałę dokupić, jak i tej właśnie. No i tutaj jeszcze też te dwie doniczki z Pepco, jedna większa, jedna mniejsza. No, także bardzo fajne. Te są takie ciemniejsze, szare, a tamta jest taka jaśniejsza. Ona też nie jest biała, tylko jest taka, no taka kość słoniowa z jakimś tam domieszką beżu, taki melanżyk, także bardzo fajna. No, a tutaj jeszcze mój parapet z uprawą pomidorowo-paprykowo-buraczkową. Zaraz Wam pokażę bliżej, tylko muszę kawę odstawić. No i tak się prezentuje moja uprawa z bliska. Tutaj mamy pomidory beta. Tutaj mamy pomidory karłowe. No i tu jeszcze jest papryka i tutaj są buraczki. Także fajnie, wszystko się wygrzewa tutaj w słońcu, fajnie tutaj mają na tym parapecie. Rzeczywiście przez całe przedpołudnie jest tutaj słońce. No później po południu już nie ma, ale zawsze w razie czego można przenieść. My też tak czasem robimy, że po prostu przenosimy te <laughs> doniczki na słońce i po prostu mają wtedy przez cały dzień. No, na zewnątrz też piękna pogoda, świeci słońce, wszystko się wygrzewa, ptaki śpiewają, no naprawdę przepięknie, uwielbiam ten czas.
I tak to jest, moi drodzy, jak się człowiek zafiksuje na mm, niedodawanie cukru. Wiecie co, taki sobie zrobiłam ząg, yy, że dodałam, tak jak tam Wam mówiłam, dodałam do yy, mleka z tym masłem erytrytol i drożdże i po prostu to mi nie rosło wszystko, w ogóle to nie wyrosło i tak sobie pomyślałam, że kurczę, ja kiedyś czytałam o tym erytrytolu, że nie powinno się go dodawać do ciast drożdżowych, bo po prostu drożdże się nim nie pożywią, tak jak cukrem, i będzie totalna klapa. No i co? I jest klapa. I nic mi nie wyrosło, te drożdże w ogóle nie ruszyły. I wiecie co? Dobrze, że mam jeszcze następną porcję, to po prostu zrobię, trudno, tam to nie będę ryzykować, że mi nie wyjdzie, bo po prostu szkoda roboty, także no tak, tak to jest, ale wiecie, no nie będę tutaj udawać, że mi wszystko wyszło, bo później ktoś z Was sobie zrobi i, i się okaże, że nie wyszło. No i nie na tym to wszystko przecież polega, więc słuchajcie, no robię od nowa ten zaczyn, niestety, ale nie chcę po prostu sobie, wiecie, całej tej roboty zaprzepaścić, szkoda by było. A robię te drożdżówki, słuchajcie, z myślą o y, moim Tomku, bo on sobie po prostu bierze y, do pracy, a ja jak te drożdżówki upiekę, to, y, to ich mrożę i po prostu y, codziennie wyciągam i on sobie zabiera do pracy i tak to jest. Zawsze to, wiecie, wychodzi o wiele lepiej cenowo niż kupować drożdżówkę w sklepie codziennie. A mam tutaj masę makową, e, którą sobie rozmroziłam. Jak kiedyś robiłam e, drożdżówki, to właśnie to jest taka porcja osiemset pięćdziesiąt gramów, więc nie poszło mi na, e, na jeden raz, chociaż robiłam też w takiej podwójnej porcji, bo ja teraz też robię podwójną porcję tych drożdżówek, żeby się już z tym nie bawić, wiecie, na, na kilka, tylko od razu zrobić więcej. No, więc mam pomrożone i teraz to się już odmroziło, więc chcę to dzisiaj wykorzystać. No i taki, i taki sobie zrobiłam ząg. Także robię od nowa. Włosy mi tutaj, słuchajcie, sterczą, bo mi rosną takie baby hairy <laughs> i nie mogę ich, nie mogę nad nimi zapanować i ich ujarzmić. Dobra, no to co? To mam nadzieję, że tym razem y, mi to wyjdzie i tym razem już dodam cukier. Trudno, dodam już ten cukier i nie będzie problemu przynajmniej. Niech te drożdże sobie pojedzą.
Jak już, słuchajcie, różne rzeczy się mylą w ciągu dnia, to już tak leci. Właśnie przebieram pościel. Wyniosłam kołdrę, kołdry obydwie, poduszki na zewnątrz, żeby trochę wytrzepać to wszystko. Teraz przebieram. W czasie ubierania kołdry ubrałam ją odwrotnie. Często mi się to zdarza z prześcieradłem, że muszę ściągać od nowa i przekręcać, bo nie ta strona. Teraz mi się jeszcze wydarzyło z kołdrą podobnie. Także no, dzisiaj to tak już właśnie. Zaczyn na drożdżówki dwa razy, kołdra dwa razy. Ciekawe, co jeszcze będzie dwa razy, bo oczywiście do trzech razy sztuka. Dobra, kończę tą pościel i e, idę do kuchni. Sprawdzimy, co tam słychać e, z tymi drożdżami. No i teraz to jest ok, to ja rozumiem. Dobra, to działamy dalej. Tutaj już mam w misce mąkę z odrobiną soli. Mam tam też przygotowane dwa jajka, bo ja robię podwójną porcję, tak jak Wam mówiłam. No i ten zaczyn, wszystko teraz to trzeba razem tutaj wrzucić do tej michy i podłączę robota, żeby mi to wyrobił. Ja Wam te wszystkie składniki i proporcje napiszę pod filmem. Może ktoś z Was jeszcze nie zna tego przepisu. Bardzo fajny, zawsze wychodzi. Polecam, także napiszę Wam, jakie mają być proporcje, składniki. Może ktoś z Was też będzie miał ochotę zrobić takie drożdżówy.
Ciasto już jest wyrobione. Poczekam teraz, żeby się tutaj trochę odkleiło od tego haka. Przykryję ściereczką i zostawię na jakieś czterdzieści minut, myślę tak maksymalnie do godziny. Zobaczymy, jest ciepło, także powinno szybko wyrosnąć i później będziemy działać dalej. A ja teraz idę dokończyć porządki w sypialni. Szybkie porządki zrobione. Ja teraz sobie robię koktajl taki z napoju migdałowego z bananem. Tam już jest kruszony i z awokado. Zaraz to wszystko zblenduję i będę mieć drugie śniadanie. Ciasto po niecałej godzinie wygląda tak, więc mogę już jak najbardziej zabierać się za wałkowanie. Mam tutaj już wszystko przygotowane, to lecimy.
Drożdżówki się pieką, to już jest y, druga y, tura, bo ja tak zawsze piekę, jeśli robię taką podwójną ilość, to piekę na dwa razy. Nie lubię tak, wiecie, góra, dół wstawić blaszek, bo później jedne się spieką, drugie się nie dopieką. Wolę właśnie w ten sposób, a tutaj już mam upieczoną tą pierwszą część. Tak wyglądają i są przepyszne, bo ja tutaj oczywiście już musiałam zęby wbić w taką e, końcówkę tutaj. To są takie, te wiecie, boczne, to one tak nie wyglądają może pięknie, natomiast te są fajne, można je oczywiście polukrować, jak ktoś chce, ale ja już po prostu zostawiam. Ja nawet nie smaruję już żadnym tam jajkiem, ani niczym takim na wierzchu. Może nie są błyszczące, ale są na pewno przepyszne w smaku. No, kuchnię sobie ogarnęłam, wszystko pomyłam, tam na krześle oczywiście się suszy jeszcze stolnica, ściereczki, no wszystko gotowe, bo ja za chwilę muszę się po moją dzieciarnię wybierać do przedszkola, także tutaj teren jest ogarnięty. Dokończę zaraz tą drożdżówę i idę. Idę po to moje towarzystwo i słuchajcie, no nie wiem, zakładam bluzę, bo jakoś tak po prostu jeszcze się nie mogę przestawić, że już jest naprawdę tak ciepło. Najwyżej ją ściągnę. Trudno. Dobra. Okulary, żeby słońce człowieka, żeby oczy nie wypaliło, oczu nie wypaliło, bo jest naprawdę fajnie, super, ciepło. Najwyżej będę ściągać. Dobra, lecę.
I kota jeszcze nagrasz.
Kot też tutaj z nami się załapał. Tak, wróciliśmy z przedszkola i zajadamy lody. Mama też. Lucjan się, Lucjan się chowa, no nie? Lucjan, gorąco, nie? No wiem.
O, może daję pod huśtawką. Ja chcę.
A tutaj już nasza trawka pomalutku, pomalutku wychodzi. Słuchajcie, wczoraj Tomek też podlewał. Fajnie, bo teraz mamy dużo wody tam w tym zbiorniku. Już jest nazbierane, bo deszcze były. Także już w sumie nic nie ma ciekawego, bo tam jeszcze prace w toku. No, ale tutaj już pomalutku, pomalutku zaczyna coś tam wychodzić, także będzie pięknie.
Pospacerowaliśmy trochę po ogrodzie, sprawdziliśmy, co tam w trawie piszczy. Już nie ma kwiatków na drzewach, wszystko opadło. Mam nadzieję, że pączki fajnie się zawiążą i coś z tego wyjdzie. A później po powrocie do domu ja z powrotem zabrałam się za różne moje prace. Wiadomo, jak to jest, zawsze coś na mnie czeka. A to pranie, a to składanie czegoś, a to inne zajęcia, więc tym razem nie było inaczej. Więc pranie, chowanie wszystkiego, dzieciarnia sobie coś tam ogląda w międzyczasie w telewizji. No i tak zaczynamy popołudnie. Drożdżówki są już przestudzone, więc ja teraz każdą pakuję w worek i chowam do zamrażarki. Zabieram się za przygotowanie obiadu. Ostrzę nóż i zaczynam od krojenia cebuli w kostkę. Dziś będę robić kaszę bulgur z warzywami i z białą fasolką. Podlinkuję Wam pod tym filmem przepis, ponieważ pochodzi on oryginalnie ze strony Kwestia Smaku. Bardzo dobra jest ta potrawa. Robię ją tak dość często i wszystkim nam bardzo smakuje. Jest szybka w przygotowaniu, ma niewiele składników i podejrzewam, że takie, które przeważnie w domu posiadamy. Więc fajnie się ją robi, szybko, łatwo, przyjemnie, w jednym garnku, co ja też uwielbiam. Wszystkie składniki wrzucamy do jednego garnka i wszystko się robi razem. Jak widzicie, ja tam podsmażyłam cebulkę, dodałam do niej paprykę, dodałam fasolkę białą z puszki, pomidory z puszki, różne przyprawy, bulion. Teraz jeszcze wrzucam cukinię również pokrojoną w kostkę i wychodzi z tego właśnie takie fajne, kolorowe danie, które jeszcze się chwilę pogotuje i będzie pyszne do jedzenia. A tutaj, jak widzicie, usiadłam. Powiedzcie mi, czy wy też tak macie, że szyjecie ubranka dla róż-, różnych lalek, misiów i innych e, takich spraw. E, bo tak, ja tak mam od czasu do czasu, jestem zaangażowana w szycie czegoś, a tym razem, słuchajcie, szyję spodenki dla ludzisia, który będzie jeździł, o właśnie tutaj widać, na takiej deskorolce małej i właśnie dostałam takie zadanie, także usiadłam, uszyłam, no co mam zrobić, czasem człowiek musi.
Tutaj zabieram się za moją grządkę, za taki klombik. Mam w tym roku taki plan, żeby właśnie to miejsce zagospodarować jakoś i wysiewam tutaj kwiatki. Przygotowałam sobie nasturcję, przypołudnik i aster chiński i mam nadzieję, że coś mi z tego wyrośnie. Pierwszy raz taki numer tutaj robię, słuchajcie, z sianiem własnych kwiatów, także trzymajmy wszyscy kciuki, żeby mi tutaj coś wyrosło. Wracam z powrotem do moich spraw kuchennych. Jak to fajnie, słuchajcie, że już jest dłużej jasno, że nie ma tej ciemności po południu, tylko można spokojnie jeszcze i wyjść gdzieś i wrócić do domu i dalej jest jasno. Super sprawa, bardzo, bardzo właśnie lubię ten czas. Ja tutaj już przygotowuję kolację dzieciom, przygotowuję również dla Tomka do pracy już na drugi dzień śniadanie, bo zawsze tak robię, jak przygotowuję już dzieciom coś, to przy okazji ciachnę jeszcze tam jakieś kanapki, czy sałatki, czy coś innego, dopakuję drożdżówkę i taki gotowy worek czeka sobie na niego na rano, żeby zabrać ze sobą do pracy. No i takie moje tutaj zwykłe, słuchajcie, codzienne czynności popołudniowo-wieczorne. My już kolacji z Tomkiem nie jemy, jemy tylko taką obiadokolację chwilę wcześniej, więc później tylko właśnie przygotowuję dzieciom i przygotowuję jemu do pracy. Ewentualnie coś tam jeszcze robię, o tak jak tutaj teraz widzicie, przepakowuję żółty ser z jednego dużego opakowania do szklanych pojemników i będzie sobie stał w lodówie. No i oczywiście jak zawsze trzeba się zabrać za porządki w kuchni.
I pomału zmierzamy do wieczorowej pory. Ja tutaj jeszcze kończę kuchenne porządki. Za chwilę już y, zrobi się ciemno. Oczywiście moja y, praca jeszcze się nie skończy, bo wiadomo, jeszcze trzeba dzieci dopilnować, y, żeby wszyscy się umyli, poprzebierali w piżamy i poszli spać o jakiejś rozsądnej porze. No wiadomo, jak to jest. Kochani, bardzo Wam dziękuję, że dziś mi towarzyszyliście w tym vlogu. Jeśli się Wam podobał, to będzie mi bardzo miło, jak zostawicie mi łapki w górę. Nie zapomnijcie również o subskrypcji. Kto jeszcze nie kliknął tego przycisku, to również będzie mi miło, jeśli to zrobicie. A ja już gaszę światło w kuchni i uciekam na wieczorny relaks. Do zobaczenia w kolejnym filmie.